Cześć wszystkim! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będę czytała kolejne opowiadanie z Złotej Księgi Bajek. Tym razem będzie to Piękna i Bestia. No więc zaczynamy. Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, w ogromnym pałacu żył książę o sercu twardym jak kamień. Na hulankach i zabawach mijało mu życie, aż do pewnej zimowej nocy, gdy do bram pałacu zapukał biednie odziany starzec. Panie, błagam, pozwól mi się ogrzać w pałacowej kuchni. Idę już 3 dni bez odpoczynku, wołał. Lecz książę, niewzruszony ani widokiem biedaka, ani jego słowami, rozkazał go przepędzić. Sroga spotkała go za to kara. Starzec był przebranym czarodziejem, który postanowił ukarać księcia i zaczarował go w siejącą postrach bestię. Oto 5 róż, powiedział czarodziej, wskazując kwiaty, które nagle wyrosły ze śniegu, jak 5 lat twego życia. To czas, w którym musisz nauczyć się być dobrym i miłosiernym. Jeśli twoje serce odmieni się, a młoda dziewczyna pokocha cię gorącą miłością i zgodzi się zostać twoją żoną, czar pryśnie. Jeśli nie, róże zwiędną, a ty do końca życia będziesz już bestią. Od tego czasu książę nikomu nie odmówił pomocy. Każdy, kogo droga przywiodła pod pałacowe bramy, mógł liczyć na ciepły posiłek i wygodne posłanie, ale nikt nigdy nie widział pana tego pałacu. Książę tak bardzo wstydził się swojego wyglądu, że nie pokazywał się nikomu. Zdarzyło się, że pewnego wieczoru kupiec z dalekich krajów zabłądził do pałacu bestii. Pozwolono mu, by przenocował w jednej z komnat, a kiedy nazajutrz przygotowywał się do drogi, zobaczył w ogrodzie piękny krzak róż. Podszedł i zerwał jeden z 5 kwiatów dla swojej ukochanej córki. Wtedy, jak grom z jasnego nieba, rozległ się wrzask bestii, który, powiadomiony przez służbę, wybiegł ze swojej komnaty i stanął przed przerażonym kupcem. Jakim prawem zerwałeś tę różę? Ten kwiat to jeden rok mojego życia. Zginiesz za to, coś uczynił. Zginę? Z powodu tej róży? To miał być prezent dla mojej córki, tłumaczył się nieszczęśnik. Ach, więc masz córkę, ryknął bestia. Zaraz po powrocie do domu masz ją przysłać do mnie. Jeśli tego nie zrobisz, marny twój los. Znajdę cię i pożrę. Potwór chodził tam i z powrotem, groźnie wymachując rękoma. Potem krzyknął coś do służby i znowu zwrócił się do kupca.
Do domu wrócisz na moim koniu. To wspaniały rumak, zna wszystkie leśne drogi. Na nim twoja córka przyjedzie do mojego pałacu. Kupiec w milczeniu dosiadł konia i wrócił do domu, a tam już w progu z ogromną radością witała go córka. Po chwili jednak spostrzegła na twarzy ojca ogromny smutek i niepokój. Co ci jest, drogi ojcze? Chory jesteś? Czy nie powiodło ci się w interesach? Zapytała. Ojciec ze łzami w oczach opowiedział córce o spotkaniu z bestią. Dziewczyna objęła go czule i rzekła: Nie martw się, ojcze, bestia mnie nie skrzywdzi. Mam przeczucie, że nic złego mi się nie stanie i wrócę niedługo do domu. Nazajutrz wyjechała. Rumak księcia przegalopował przez lasy i pola prosto do pałacu. Bestia stał już przed bramą i nie robiąc nic złego dziewczynie, przyglądał się jej z zachwytem. Na początku widok bestii przeraził córkę kupca, ale zaraz spostrzegła, że oczy potwora są smutne, wcale nie zwierzęce, i dziewczyna poczuła litość i sympatię do biednego stworzenia. Zamieszkała więc w pałacu, gdzie nie brakowało jej niczego. Codziennie rano spotykała bestię przed pałacem. Na początku nieszczęsny książę chodził za dziewczyną i wodził za nią zakochanym wzrokiem. Potem zaczęły się rozmowy, wspólne przejażdżki konne i spacery łódką po jeziorze. Czy zostaniesz moją żoną? To pytanie codziennie zadawał dziewczynie książę, a ona zawsze odpowiadała mu to samo, że choć bardzo go lubi, żoną jego nigdy nie zostanie. Książę odchodził z jękiem, aby nazajutrz zadać to samo pytanie. Choć dziewczynie było bardzo dobrze u bestii, często na jej twarzy widać było troskę. Dlaczego jesteś tak smutna? Czego ci brakuje do szczęścia? Zapytał bestia pewnego dnia. Martwię się o mojego ojca, który został sam w domu i pewnie pogrążył się w smutku. Bestia wiedział, że rozłąka z dziewczyną będzie dla niego bardzo bolesna, ale mimo to rzekł: Dobrze, pozwalam ci wrócić do domu twego ojca na parę dni. Dam ci mego rumaka, abyś miała jak wrócić i magiczne lustro, żebyś o mnie nie zapomniała. Ujrzysz mnie w nim za każdym razem, kiedy w nie spojrzysz. Ach, dziękuję! Ucieszyła się dziewczyna i ucałowała bestię. Obiecuję, że będę codziennie patrzeć w lustro i wrócę za parę dni, najpóźniej za tydzień. Następnego dnia książę odprowadził dziewczynę do granic swojej posiadłości. Pożegnali się, a kiedy jej rumak pogalopował w stronę lasu, książę zawołał: Jeśli nie wrócisz, umrę z rozpaczy. Ale dziewczyna nie usłyszała tych słów. Książę zawrócił konia. Od tej pory błąkał się po pałacu, nie mogąc sobie znaleźć miejsca. Krzepiła go nadzieja, że dziewczyna wkrótce powróci i znowu swym widokiem rozweseli jego serce.
Tymczasem córka wróciła do ojca. Kiedy kupiec zobaczył ją, nie mógł uwierzyć własnym oczom. Jak dziecko płakał z radości. Myślał, że dawno zginęła z rąk okrutnego bestii. Teraz w domu kupca zapanowała wielka radość. Codziennie zaproszono znajomych i przyjaciół. Wśród gwaru i zabaw dziewczyna zupełnie zapomniała o bestii i danym mu słowie, a do lusterka nie zajrzała nigdy. Gdyby choć raz na nie spojrzała, zobaczyłaby konającego z tęsknoty bestię. Książę dniami i nocami leżał nieruchomy pod krzakiem róż i czekał na śmierć. Pewnego dnia zaproszono córkę kupca na bal. Strojąc się przypadkiem spojrzała w magiczne lustro. Spojrzała i struchlała z przerażenia i smutku. Bestia leżał bez życia w kącie ogrodu. Dziewczyna zrozumiała, że umiera on z tęsknoty za nią. Natychmiast pobiegła do stajni i do siodła cudownego rumaka. Szybko, koniku, do pałacu bestii, do twego pana! Szybko zawołała. A koń ruszył z kopyta i w świetle księżyca gnał przez pola i lasy. Szybciej, szybciej, wołała dziewczyna, przynaglając rumaka do galopu. Kiedy znalazła się przed pałacem, nigdzie nie mogła znaleźć bestii. Biegła po wszystkich zakątkach ogrodu, wołając: Gdzie jesteś? Odezwij się, pewnie nie żyjesz. O ja nieszczęśliwa, wszystko przeze mnie. Nagle z kąta ogrodu odezwał się cichy jęk. Dziewczyna podbiegła w tę stronę i zobaczyła bestię leżącego na ziemi. Rzuciła się ku niemu i zaczęła go tulić, całować. Nie umieraj, szlochała, jestem przy tobie i nigdy od ciebie nie odejdę. Bestia z trudem podniósł głowę, spojrzał na dziewczynę gasnącymi oczami i wyszeptał z wielkim wysiłkiem. Dziękuję ci, że wróciłaś i że chcesz zostać na zawsze, ale powiedz mi, czy zostaniesz moją żoną? Dziewczyna zawahała się przez chwilę, ale zaraz szepnęła przejęta. Tak, zostanę twoją żoną. Ledwie wypowiedziała te słowa, a bestia przemienił się w pięknego księcia. To ty jesteś bestią? Zapytała. Tak, zostałem kiedyś przemieniony w bestię za złe uczynki, odpowiedział książę, biorąc ukochaną w ramiona, ale teraz twoja miłość uwolniła mnie od tej kary. I tak skończyło się opowiadanie. Zapraszam Was do moich wcześniejszych odcinków. I już się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!